Kolejna, czwarta edycja Pereł Nysy za nami. W poniedziałek poznaliśmy trzech laureatów, którzy nagrody odebrali w poszczególnych kategoriach.
Uroczysta gala odbyła się w Nyskim Muzeum, a nominowani z niecierpliwością czekali na ogłoszenie wyników w poszczególnych kategoriach. Konkurs cieszy się coraz większą popularnością, mówi Danuta Pasieka, przewodnicząca kapituły konkursowej.
To widać wyraźnie ilością zgłoszeń. W tym roku było ich wyjątkowo dużo. Liczę na to, że przyszłe edycje to będzie jeszcze więcej tych zgłoszeń, a świadczy to o tym, iż mieszkańcom na sercu bardzo leży ten właśnie wygląd tej naszej przestrzeni, w której żyjemy.
W kategorii budynków mieszkalnych perłą została kamienica przy ulicy Krzywoustego 28. Jak najbardziej zasłużenie, bo mieszkańcy w odnowienie budynku włożyli ogrom pracy i środków.
Tam były wykonane elewacja bardzo starannie i bardzo dokładnie. I pewne prace też przy dachu i przy łączeniu ostatniego piętra z dachem. Z tym, że jest też pięknie zrobione podwórko wewnętrzne, które tu w tym wypadku nie zostało pokazane, ale też jest bardzo ładne.
Zwycięzcy otrzymali pamiątkowe statuetki oraz tablice do przymocowania do ściany budynku, które poświadczają o tym, że posiada on tytuł perły. Ponadto czek na nagrodę pieniężną w wysokości 10 tysięcy złotych. Te pieniądze bardzo się przydadzą, mówi nasza rozmówczyni i wie już, na co zostaną przeznaczone.
Dalsze upiększenie kamienicy, czy na pracę na przykład wewnątrz, no i na bieżące wydatki ewentualnie.
A co w takim budynku już nagrodzonym trzeba jeszcze poprawić?
Oj, myślę, że klatka schodowa wymaga naprawy. No i oczywiście piwnice, które po ostatniej powodzi mamy ciągły problem z wilgotnością tych piwnic.
Niemniej okazale prezentuje się zdobywca Perły Nyskiej w kategorii budynków niemieszkalnych. Zwycięzcą została kamienica przy ulicy Moniuszki 7, w której znajduje się m.in. przychodnia lekarska. Żeby osiągnąć pożądany efekt, trzeba było sporo trudu.
Dużo pracy i jeszcze więcej, dużo pieniędzy. W dzisiejszych czasach praca jest bardzo łatwo można zrobić, jeżeli się ma pieniądze, a to jednak kosztuje i to są jednak wysokie nakłady. Nie wszystkich właścicieli, można powiedzieć, w Nysie stać na takie rzeczy, żeby zrobić to.
Wspólnymi siłami mieszkańcom kamienic w rynku pod numerami 38 i 39 udało się również wyremontować swoje budynki, za co również zostali nagrodzeni tytułem Nyskiej Perły. W ostatniej kategorii pozostałe obiekty, w tym zabytkowe.
Mieszkamy w sercu miasta. Przede wszystkim wygląd zewnętrzny, czy w ogóle jakiś wygląd schludny, no to Jest też no, dla nas przyjemnie się mieszka, oczywiście dla ludzi, którzy przyjeżdżają tu do naszego miasta.
W tym przypadku mieszkańcy również pokryli renowację budynków ze swojej kieszeni, ale udało się wywalczyć również na ten cel dotację, no i nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych.
Dostaliśmy, z tego co pamiętam, 36 tysięcy tutaj od gminy. Także to spowodowało, że tą elewację zrobiliśmy. W związku z tym no, jest jeszcze dużo, dużo pracy i na pewno te pieniążki będą bardzo słusznie wykorzystane.
Choć Nysa pięknieje, to w mieście zostało jeszcze wiele do zrobienia.
Wszyscy narzekamy przede wszystkim na te nasze chodniki, drogi, więc myślę, że tutaj jest spora, jeśli chodzi już o takie jakieś zamierzenia inwestycyjne, to drogi, drogi, drogi i chodniki, po pierwsze, a później dalej.
W tym roku do konkursu wpłynęło ponad 400 zgłoszeń. Kolejna, piąta już edycja odbędzie się za 2 lata.